Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Grida dwa. Kolejny dzień, kolejny odcinek z kolejnymi zmaganiami w tej grze.
So you've got a few choices now. You can continue competing with New Union, you can accept the invite to meet the Transamerica Pacers, or if you want to get some practice in, I've organized a test drive at Indianapolis anytime you need it.
No dobra, czyli jak widzicie mamy takie jakby w tym całym komputerze mamy takie dwie, dwa pierwsze wyścigi, takie jakby zawody, dwa, dwie różne konkurencje związane z zawodami. No i zagramy sobie pierwsze, ja zaraz wam powiem, o co tak naprawdę chodzi, ja już to mówiłem mniej więcej w pierwszej, w pierwszym odcinku, ale zaraz wam tutaj jeszcze dodatkowo opowiem. A więc y, mamy uczestniczyć w tych światowych wyścigach, tak, w tych mistrzostwach światowych, ale żeby tam uczestniczyć, najpierw to trzeba wszystko zorganizować. Mamy w jakiś tam sposób pomóc temu Patrykowi. W sumie tak się złożyło, że też mój imiennik. Mamy mu pomóc, więc mamy wziąć udział w dwóch pierwszych takich zawodach e, jakichś innych organizacji, aby tam troszeczkę e, pokazać swoje umiejętności, tak żeby ten Patryk za, e, miał do nas jakieś tam zaufanie i też przy okazji, żebyśmy mm, pokonali przeciwnika i żeby ich też zachęcić do tego, aby brali udział w tych światowych wyścigach, tak?
Chicago is a grid-based city, so watch out for ninety degree bends.
Bo nie będzie fajnych mistrzostw, jeśli nie będzie fajnych nazwisk. Tutaj w grze zauważyłem, że często mówi się, znaczy ten komentator mówi, uważaj na tamtego przeciwnika, ponieważ on jest najlepszy, coś tam on osiągnął w życiu, tak? I musisz go pokonać, aby być pierwszym.
Best racing competition out there W S R.
Niestety nie ma tutaj jakiejś takiej, te postacie nie mają takiej osobowości. Fajnie to właśnie było w przypadku Forzy Horizon, gdzie postacie, nasze rywale miały, miały taką, powiedzmy to, komputerową osobowość, gdzie mogliśmy ich poznać, mogliśmy ich zobaczyć. Tutaj mamy tylko imiona, jakieś nazwiska i komentator nam po prostu tutaj w wyścigu, ten pomocnik nasz po prostu mówi nam, że jest tam taki, taki, taka osoba. No szkoda, że nie ma tej osobowości, bo to naprawdę w grach jest fajne. Mamy tylko imiona i nazwiska, tak jak już mówiłem. I tę osobę musimy pokonać, aby też wzbudzić taką jakby tutaj konkurencyjność w tej grze, aby oni też chcieli, nie wiem, dalej z nami konkurować już, ale w zawodach e, światowych, e, mistrzostwach, tak? Więc tutaj mamy pierwsze zawody, które rozgrywamy ponownie w Chicago. Wydaje mi się, że to jest nawet ta sama trasa, ale już mamy nowe autko. Autko, które modyfikowaliśmy sobie w poprzednim odcinku. Jeszcze dziś, dzisiaj może pokażę wam kolejny odcinek, zobaczymy, czy to nie będzie za dużo. Ale naprawdę gra mi się tak podoba, że ja nie mam zamiaru jej przechodzić po części, tylko chciałbym sobie tutaj naprawdę jak najwięcej z tą grą poświęcić czasu. No i przy okazji podzielić się z wami tymi emocjami, ponieważ są one wyłącznie pozytywne. Jest dużo rzeczy, które mi przeszkadza w grze, ale nie na tyle, aby nie dalej nie bawić się z tą grą, nie cieszyć się z tą grą, tak? Więc naprawdę myślę, że warto te odcinki pokazywać i w jakimś tam stopniu zachęcić was do tego, abyście sobie kupili, abyście mogli też nawet ze mną pograć w tą grę.
Ponieważ e, tryb sieciowy też tutaj jest i jest on... A właśnie, o trybie sieciowym jeszcze nic nie powiedziałem, więc przy okazji mogę wam powiedzieć. No, oczywiście tryb też sieciowy pokażę, bo to jest całkowicie coś nowego. W, w większości gier jest między innymi tak, że po prostu my mamy jakieś tam doświadczenie, jakieś tam auta z kariery i możemy to przekładać sobie na, na tryb sieciowy. Tutaj jednak tryb sieciowy to całkowicie coś innego niż tryb kariery i tam też będziemy musieli od podstaw walczyć o samochody, jakieś tam umiejętności i tak dalej, a kariera to jest osobno, czyli tutaj mamy zupełny podział trybu sieciowego na tryb kariery, czyli w karierze robimy wszystko od podstaw i w sieciowym trybie też, czyli kariera nie ma w ogóle wpływu na tryb sieciowy. Takie informacje wstępne, pokażę wam tryb sieciowy, pokażę wam wszystkie tryby z trybu sieciowego najprawdopodobniej, więc przy okazji zobaczycie wszystko, co będziecie po prostu tutaj chcieli. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie, żebym coś pokazał, o czymś powiedział, to piszcie w komentarzach, a na pewno to o tym wam opowiem.
You just put in the fastest lap.
Kurczę, no zauważyłem też, że ten tryb tutaj jest strasznie dziwny. Teraz akurat mi tutaj wychodzi, chociaż tutaj jeden koleś mnie, widzicie, goni cały czas, jest mi cały czas za mną, więc jeśli będzie mi się tak udawało wszystko wygrywać za pierwszym razem, to sobie zwiększymy poziom trudności, aby nie było za łatwo też. Chcę, aby tu było też jakieś dużo e, adrenaliny w jakimś tam stopniu, powiedzmy to. I żeby było ciężej, tak? Bo jak jest ciężej, to jest lepiej. W sumie to będzie taka pierwsza gra, która... Czyli tutaj troszeczkę też chcę się namęczyć, ponieważ no Grida uwielbiam. Ja nieraz powtarzałem, że Grid dwójka, jedynka to była jedna z moich ulubionych gier, ponieważ było to coś podobnego do e, właśnie P G R-a, którego uwielbiam. Jest to jedna też właśnie z jednych gier. No mówię, Burnout Paradise, P G R, Forza, Gran Turismo i e, Grid to były naprawdę dosyć fajne gierki. A teraz jak widzicie, pierwsze miejsce e, ukończone.
Objective cleared.
Teraz jeszcze też będziemy mieć pewnie wyścig drugi.
Great win.
Chociaż tu już zakończyliśmy, tak? To były cztery okrążenia, tu mamy po prostu jakąś... Ścigamy się w jakiejś organizacji po prostu. Chociaż też wydaje mi się, że już nawet po tym wyścigu chyba mógłbym wziąć udział w tych zawodach, w tych mistrzostwach, ponieważ jak grałem sobie tutaj pierwszy raz tak testowo, no to nie, nie jeździłem wszystkiego tutaj z tych, tych, ale teraz chcę wam pokazać wszystko, wszystkie trasy, więc przy okazji po prostu będziecie mogli sobie to zobaczyć.
Choosing objectives for sponsors will allow us to reach a wider audience.
Ok, mamy Miami, czyli będzie dosyć fajny, tropikalny klimat na Florydzie. Zaraz sobie zobaczymy, co tu ciekawego nam Miami ma do zaoferowania.
Też niektóre odcinki mogą być krótsze, tam powiedzmy dziesięć piętnaście minut, ale ma to wpływ na to, że po prostu chciałem wam już coś pokazać, a ja będę sobie te materiały teraz renderował. Podczas renderowania nagrywam kolejny. Zdecydowanie szybciej to pójdzie, niż bym nagrywał przykładowo trzydziestominutowy filmik. Na moim komputerze by się długo renderowało, więc
Miami's roads have an uneven camber, so watch they don't unbalance the car.
te materiały też byłyby rzadziej, a wiem, że zawsze mówicie, że, że chcecie dużo, dużo materiału, szczególnie na premierę, więc macie taką ten weekend powiedzmy poświęcimy na e, Grida.
Okay, buddy, you're starting at the back of the grid, so you're gonna need to be patient.
E, po tym tygodniu pokażę też gry na Kinect, jakieś inne gry, więc weekend <laughs> spędzamy e, z Gridem dwójką. A ci też rywale troszeczkę są ciężsi do pokonania. Już poszli ładnie do przodu.
Okay, the next one's easy to take.
Też z tego co zauważyłem, sztuczna inteligencja jest zdecydowanie lepsza niż w części pierwszej, ponieważ naprawdę ci przeciwnicy popełniają też błędy, też w jakiś sposób chcą nas nie tylko ścigać, tak, i prześcignąć, ale chcą też nas, zauważyłem, że po prostu zepchnąć na jakieś pobocze, żebyśmy tam, nie wiem, obrócili się samochodem. To jest coś fenomenalnego, tego w grach brakowało. I to jest naprawdę coś, coś fajnego, co mi się też strasznie podoba.
Okay, man, that's first place.
No mówię, no ma gra jakieś tam swoje minusy, no ale może dlatego, być może mówię o tych minusach, ponieważ to wygląda, to, tak wynika to wszystko z mojego punktu widzenia, ale tak jak już tutaj mówiłem, te minusy jakoś nie mają wpływu dużego na negatywny, na negatywną ocenę, moją negatywną ocenę.
Nice going.
I jak na razie ósemka, dobra ósemka, osiem plus ode mnie dla tej gry.
That's a great start. Hold this position and the race is yours.
Więc y, jeśli lubicie wyścigi, jak w ogóle lubicie wyścigi, to możecie w ciemno kupować grę, naprawdę. Gra się przednio i polecam jak najbardziej.
You got five seconds on the car behind you.
Też może ja miałem za duże oczekiwania, oczekiwania co do tej gry, dlatego te minusy tak troszeczkę tutaj mm, wam mówiłem, niemniej jednak też takie linie czy coś to jest lepsze też, znaczy to, mi tam linie są niepotrzebne, tak, ale tutaj mówię o takich, takich aspektach, które na przykład, nie wiem, ktoś kupuje może grę dla dziecka jakąś ścigałkę i wtedy ta osoba może nie za bardzo wiedzieć, jak jeździć, więc te linie mu się przydadzą też.
Stay focused and keep the lead.
Wiem, że wiele osób prosiło, abym wyłączył pewne rzeczy w Forzie Horizon, jak e, chociażby trakcję, dlatego tutaj po prostu nie ma, ale tutaj jakoś nie brakuje, tylko mówię, że coś takiego, takiego nie ma, tak żebyście się jakoś nie rozczarowali, nie rozczarowali po prostu przy kupnie gry, żebyście od razu wiedzieli, co jest grane,
You just set the fastest lap.
czego od gry możecie oczekiwać. Jeśli mówię, macie pytania, piszcie, ja wam na wszystko odpowiem tutaj.
Okay, pal, you're way out in the lead.
Jest zostało ostatnie okrążenie.
Just keep it focused and you'll take this race.
Też mówię, że tutaj mamy weekend z gridem, ale jeśli będzie duże zainteresowanie, też pokażę grida później, po weekendzie też, tak, ale już w mniejszej ilości odcinków może. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Czas pokaże. Ale naprawdę w te zakręty się fenomenalnie tutaj wchodzi. Wystarczy tylko lekko przyhamować i już auto wchodzi na pełnym gazie praktycznie w zakręt. No fajnie też jest widoczny ten dym z kół, naprawdę. No też głosy silników, e, ogumienia, spalania się ogumienia, no coś naprawdę bajka jak dla mnie. No i dobra, na tym zakończymy sobie ten odcinek. Pokazałem wam, jak wygląda ta pierwsza federacja taka, w której mieliśmy się pokazać. Potem pokażę wam jeszcze też drugą i na w trzecim już odcinku zagramy sobie e, mistrzostwa, tak mi się wydaje, zobaczymy jeszcze, ale być może dzisiaj pokażę jeszcze odcinek, a jak nie, no to jutro też pojawią się może z trzy odcinki, no zobaczymy, jak to wszystko będzie. Wypatrujcie mojego kanału i nie <laughs> wyłączajcie nawet, odświeżajcie po prostu. Jeśli dałem w jakiejś godzinie odcinek, to potem będzie najwcześniej za godzinę. Tak więc też będę informował was o tym na Facebooku, więc jeśli macie polubionego Facebooka, to wszystkie informacje będziecie dostawać na bieżąco. Jeśli macie pytania, piszcie. Jeśli wam się podobało, łapkujcie. Tak więc to będzie tyle.
Okay,
Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
so I think you're ready for a new challenge. There's an invite to compete against face-off specialists, the Transamerica Pacers. I want them in the W S R, so race to impress.